Hej, witajcie na moim kanale. Z góry, tak na początku zapraszam do subskrybowania i lajkowania. No, a my dzisiaj będziemy oglądać śmieszne filmiki i ja będę komentować, się śmiać, bo jestem takim śmieszkiem. Nie wszystko <laughs> można się śmiać. No nie wiem, po co taki filmik, ale mi się zachciało pośmiać, no i chciałam to nagrać, więc no okej. Dobra, to już sobie tutaj. Tu macie autora i w ogóle jak to się nazywa. Też możecie sobie sami w domu pooglądać. Okej. To oglądamy. Ojej. Co to było? <laughs> Sorry za złą grafikę, ale
Огонь во взвод.
no taki jest film. Reakcja tego faceta bezcenna. Ten kot ma w buzi. Była szczoteczka do zębów?
Карусель, карусель, начинается сказка. Это сказка, песни и веселье.
<laughs>
I'm so close.
Dobra, spoko. I teraz mu się pewnie nie uda. No było to przewidzieć. Ła, ale mnie to zabolało. O. Oh my god.
Ну, тетя, выйдите из песочницы. Мальчик, иди отсюда.
То есть это примитивные ужасы, когда там тихо, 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 и вдруг.
Dobra, więc ja będę już kończył ten filmik. Jak będziecie chcieli takich filmików więcej, to mogę ponagrywać. Tu nie było za dużo komentowania, bo te filmiki będą krótkie. Jak chcecie, to mogę wam więcej takich filmików nagrać. Jak to sorry za głośność, ale nie mam mikrofonu, no. No i słabo wyszło. Dobra. No więc tyle tu jeszcze macie. Okej, to pa!